To jest trudne pytanie i trudno na nie jednoznacznie odpowiedzieć. Z całą pewnością ospa wietrzna jest częstą chorobą, częstym problemem głównie dzieci w pierwszych latach życia, no powiedzmy tak do początku szkoły. Dlatego, że jest to choroba bardzo zakaźna i jest duże ryzyko po kontakcie z chorym, który zaraża, że wystąpi zachorowanie. To zachorowanie może mieć łagodny przebieg i na pewno w większości przypadków tak jest. To też choroba bywa często bagatelizowana, ale występują również powikłania, cięższy przebieg choroby, niektóre dzieci wymagają hospitalizacji. Nawet, co szczęściem zdarza się rzadko, ale nawet może być to choroba zagrażająca życiu. I taki ciężki przebieg z wystąpieniem powikłań zagrażających życiu dotyczy nie tylko dzieci, czy pacjentów, których uważamy za pacjentów z grup ryzyka, ale również poza tym zdrowych dzieci. Ja od 30 lat pracuję w oddziale pediatrycznym, zakaźnym i muszę powiedzieć, że naoglądałam się tego groźniejszego oblicza ospy wietrznej. Z całą pewnością pediatrzy, którzy praktykują w podstawowej opiece zdrowotnej, mają trochę inny pogląd na temat ospy wietrznej. Szczepionka jest dostępna no w Polsce może nie od razu, jak została opracowana w 1985 roku, ale już od wielu, wielu lat jest na rynku polskim dostępna. Na razie według programu szczepień ochronnych szczepione są dzieci z grup ryzyka, czyli te, które ze względu na obciążenia zdrowotne, no możemy z założenia powiedzieć, że narażone są na cięższy przebieg choroby, na wystąpienie powikłań. Również od 2012 roku szczepione bezpłatnie są dzieci, które uczęszczają do żłobka, no czy powiedzmy jakichś placówek, które możemy uznać za ekwiwalent <laughs> żłobka. Natomiast wszystkim innym dzieciom szczepienie zalecamy, tak? Wiedząc, że choroba nie zawsze jest łagodna, szczepienie zalecamy, bo szczepienie chroni przed zachorowaniem. Od 2010 roku, bez względu na to, w jakim wieku stosujemy to szczepienie, no konieczne jest podanie dwóch dawek, wtedy uważamy, że no może nie w 100%, ale jednak w 90 paru procentach jest gwarancja niezachorowania, albo jeżeli dojdzie do zachorowania, to ona będzie miała łagodny przebieg. Natomiast jeśli chodzi o ospę wietrzną, jest dosyć, powiedziałabym, nietypowa sytuacja, dlatego że to jest zakażenie, które po przechorowaniu ospy wietrznej pozostaje. Wirus pozostaje w ludzkim organizmie, jest ukryty w zwojach, czuciowych zwojach przykręgowych i to zakażenie bezobjawowe może do końca życia się nie ujawnić, ale może dojść do reaktywacji, wtedy występuje choroba półpasiec. W związku z tym pytanie, czy jeżeli będziemy wszystkie dzieci szczepić przeciwko ospie wietrznej, czy nie zmienimy sytuacji epidemiologicznej w ten sposób, że przesuną się zachorowania na wiek dorosły czy doroślejszy, a wiemy, że zachorowanie na ospę wietrzną u dorosłych no, również może mieć poważne konsekwencje. Najgorzej chyba, jeżeli tą osobą dorosłą okazuje się być kobieta w ciąży, tak? Wtedy jest dla niej zagrożenie, to znaczne zagrożenie zdrowia, nawet czasem życia, ale także dla jej płodu i dziecka. I to są takie właśnie obawy związane z wprowadzeniem powszechnego szczepienia przeciwko ospie wietrznej. Druga obawa to taka, że być może osoby, które chorowały w przeszłości na ospę wietrzną, osoby dorosłe, nie będą miały kontaktu z dzikim wirusem, który krąży w populacji i w związku z tym być może nie będą jakby podtrzymywały tej odporności, która zapewnia im, że zakażenie wirusem jest latentne, bezobjawowe, tylko będzie dochodziło do reaktywacji. Czyli po prostu, że będziemy obserwowali po wprowadzeniu tych powszechnych szczepień większą zapadalność na półpasiec. Obecnej naszej zachorowalności na półpasiec nie znamy, dlatego że nie jest to choroba, która podlega rejestracji, ale z całą pewnością no mniej więcej 20% osób, które przechorowały na ospę wietrzną, ten półpasiec przynajmniej raz w życiu rozwija. I to również jest choroba, której nie należy bagatelizować, bo może nie jest powiedzmy bardzo obciążające wystąpienie przez kilka, kilkanaście dni wysypki na skórze, ale no wiemy, że powikłaniem chyba jednak najpoważniejszym, i tak się w literaturze takie zdanie przewija, najpoważniejszym powikłaniem jest ta neuralgia popółpaścowa, która naprawdę na wiele miesięcy, a nawet lat może zmniejszać komfort życia, bo jest to ten ból jest bardzo trudny do opanowania i tak naprawdę no, nie najlepiej sobie medycyna z tym radzi. To też, szczerze mówiąc, jest sporo lekarzy, którzy uważają, że większym problemem jest półpasiec niż sama ospa wietrzna. Ale ospa wietrzna oczywiście jest tym wstępem, bez którego nie da się na półpasiec chorować. Także to powszechne wprowadzenie szczepień no, może budzić takie obawy. Zwłaszcza, że są badania, które korzystając z modeli matematycznych, epidemiologicznych, usiłują odpowiedzieć na pytanie, czy jeżeli wszystkich będziemy szczepić przeciwko ospie, no czy właśnie jakaś zajdzie zmiana w sytuacji epidemiologicznej półpaśca. I no, modele odpowiadają na to pytanie tak, że można się spodziewać Wzrost zapadalności na półpasiec, zwłaszcza w takiej perspektywie krótkookresowej, a pewnie spadek zachorowań na półpasiec w perspektywie długookresowej, no w tych badaniach uwzględniających modele, no to ta perspektywa rzeczywiście jest długookresowa, bo to jest okres 30 do 70, nawet 5 lat, czyli to kolejne pokolenia tak naprawdę. Z tego powodu właśnie trudno jest odpowiedzieć na pytanie, czy zasadne jest prowadzenie powszechnych szczepień, ale oprócz badań opartych na modelach mamy również badania obserwacyjne prowadzone w tych krajach, które takie szczepienie wprowadziły, bo takie kraje są. Chyba jako pierwsze Stany Zjednoczone w 1996 roku, czyli już jest pewien okres obserwacji. W Europie pierwsze były Niemcy w 2004 roku, choć trzeba przyznać, że w Unii Europejskiej tak naprawdę no, na palcach obu rąk <laughs> można policzyć kraje, które szczepienie przeciwko ospie wietrznej wprowadziły jako szczepienie powszechne. I te badania obserwacyjne pokazują, że nie do końca przewidywania modeli sprawdzają się w rzeczywistości i szczęśliwie, tak? Tak naprawdę ze Stanów no, mamy takie doniesienia, że wzrost zachorowalności na półpasiec, który jest obserwowany, ale był obserwowany już przed wprowadzeniem powszechnego szczepienia przeciwko ospie wietrznej, co może być związane z bardzo różnymi czynnikami, a między innymi z tym, że no niestety społeczeństwa krajów rozwiniętych starzeją się, tak? A wiemy, że ryzyko rozwinięcia półpaśca jest związane z wiekiem. Im ktoś jest starszy, tym większe ryzyko, że dojdzie do reaktywacji zakażenia. Także no, te trendy obserwowane w krajach, które wprowadziły powszechne szczepienie przeciwko ospie wietrznej już kilkanaście lat temu, czy jeszcze dawniej, pokazują, że jakby tego nie musimy się aż tak bardzo obawiać. Natomiast czy wprowadzenie powszechnego szczepienia jest efektywne kosztowo, to już jest inne zagadnienie. Na pewno ospa wietrzna generuje koszty, nawet biorąc pod uwagę, że większość przypadków przebiega łagodnie, ale koszty bezpośrednie i pośrednie tej choroby na pewno są znaczne, biorąc pod uwagę po prostu liczbę przypadków, które występują. Teraz pytanie, czy wydanie pieniędzy na zaszczepienie każdego dziecka, żeby nie zachorowało na ospę, rzeczywiście przekłada się na zysk dodany, tak, na wartość dodaną, bo to jest podstawowe pytanie przy planowaniu wprowadzenia powszechnego szczepienia przeciwko jakiejś chorobie.